Rejs łodzią w rezerwacie przyrodniczym Ropotamo po jednej z najpiękniejszych rzek w Bułgarii jest naprawdę miłą przygodą. Wycieczka trwa około godziny i rozpoczyna się od portu rzecznego. Ropotamo to rezerwat, który położony jest 50 km na południe od Burgas, w rejonie z wyjątkowo urokliwą florą i fauną. Obszar rzeki zamieszkuje ponad 100 gatunków zwierząt i roślin wpisanych do Czerwonej Księgi Gatunków Zagrożonych. Z tego powodu w 1940 roku został ogłoszony jako rezerwat przyrodniczy. Gałęzie i liście wysokich drzew, wiązów, jesionów, klonów i innych rodzajów zwisają nisko nad spokojną rzeką. Po wodach Ropotamo wiją się dzikie winorośle, bluszcz i inne rośliny. Cała ta sceneria sprawia iluzję równikowych lasów. Na terytorium rezerwatu znajdują się wiele interesujących i wyjątkowych okazów przyrodniczych. Płytka zatoka rzeki Ropotamo, błoto Arkutino, gęste lasy, bardzo rzadko spotykane w tej szerokości geograficznej. Różne skalne fenomeny, takie jak Lwia Głowa czy Wesoła Skała, mokradła, bagna i inne. W rezerwacie można spotkać żółwie wodne, nietoperze, jelenie, dziki, sarny, szakale, lisy, kuny leśne, wydry. Odwiedzający mogą nacieszyć się pięknym widokiem białych wodnych lilii, które kwitną w maju, pustynnych orchidei, gęstych lasów, lian i inną roślinnością. A na terytorium rezerwatu znajduje się jedna z największych populacji piołunu morskiego. Interesującym faktem jest to, że ujście rzeki jest słodkowodne, a po kilku kilometrach woda staje się słona.